No dobra, już jesteśmy na żywo. Mm, co teraz zrobić? Um,
All right!
alright, dobra, alright. Dobra. Yy, tak, wbijam tutaj. Dobra, gramy i tyle.
All right!
Witajcie, witajcie, ja jestem Kaktus i będzie live stream, tylko nie z Verteza. Już zmieniam tutaj tytuł i wszystko, nie z Verteza, bo... Bo ostatnio był z Verteza i ja teraz ściszam głos, dobra, i jest, dobra. Ile mam procent? pięćdziesiąt dwa, dobra, to spoko będzie. I tak, tutaj wczytuję, już zaraz zmieniam tytuł. Mm, nie z Verteza, ale z Dragona. <laughs> Dobra. Tutaj zatrzymuję na Dragon Survival kropka E U. Zapraszamy na Dragon. Dobra, I P tutaj Dragon. O kurde, wiesz co? Jak chcesz, to możesz mi teraz go zadać. Ja wczoraj wrzuciłem te filmiki i, i tak szczerze to, to ja w ogóle nie miałem czasu, bo dzisiaj jest święto i w ogóle yy, kurczę. Yy, bo dzisiaj jest święto i ciężko jest w ogóle, no, wszystko ogarnąć i dlatego dzisiaj robię live'a. Yy, zmień miniaturkę. D S, dobra, Dragon Survival. I jest już wszystko zmienione. Mm. Dobra, widzę czat, yy, widzę czat, widzę czat. Yy, dobra. Wbijamy na Dragona. Mam nadzieję, że już będzie wszystko chodzić. Wszystko chodzi? Tak, wszystko chodzi. Dobra, to yy, wiecie co będziemy robić? Um, ogarnąłem trochę Kuba, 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 no Kuba i Kuba. Ale ten kilo szybko kopie.
Yy, miałem dzisiaj wbitą yy, tylko raz, ale to jakiś, jakiś typ wyrzucił jedno T N T i tylko mi stoniarki rozwalił. Jakiś typ przed chwilą wbił i rozwa- i wrzuciłem go do beczki i, i sobie, nie wiem, poszedł, lognął czy coś. Dzisiaj może, nie wiem, pójdziemy zobaczyć na spełnię, czy się ktoś... O kurczę. Pójdziemy zobaczyć na spełnię, czy się ktoś klepie. Mm, kita sobie wezmę od razu. Mm. Mam dwa bacony. Tak. Dwa bacony, drop. mister Capo X P. Yy, wiesz co, napisz mi to, to pytanie teraz, bo... Bo... Po prostu jest ciężko mi mm, zobaczyć. O kurde, ktoś już jest na, na terenie, terenie gildii. Idę zobaczyć kto ile typa. Może jeden, może kilka. Nie wiem. Ym, dobra, więc tak. Y, wiesz co, dobra, jak będzie, jak jesteś teraz na, werte, na, na Dragonie, to tepnij się do mnie. Yy, bo ja właśnie nikogo nie mam. Info jakiegoś typa randomowego, to, to Kamil jestem. Rzuć. Yy. Kamil jestem. Co to jest w ogóle za typ? Kiedy ja go dodałem? Kamil jestem. Dobra. Jak chcesz, to tepnij się, tepnij się, yy, bo naprawdę nie mam w ogóle nikogo. Yy, a chyba tobie yy, mogę wierzyć, bo ty jesteś moim widzem i w ogóle. O, tutaj jest, no nie zakryłem. Ty jesteś moim widzem, to wiesz, ja tobie mogę zaufać. Tak szczerze, to od razu jak napisałeś, czy mnie dodać do gildii, to o tak, to tak już mi nawet dodam cię. A czy mam Skype'a? Pogadamy się, jak wrócę z wakacji, dopiero wbiję jakieś... Aha, dobra.
Aha, kiedy wrócisz z wakacji? Nie doczytałam. Kiedy zwrócisz? Mm. Bo tak to cię dodam, spoko, zobacz, nawet mam dwa bacony i powiększyłem trochę gildię na piąty poziom i rzucane T N T tylko mam jedną. Więc tak. Idę na spawna, zobaczę, co się tam dzieje. Repair. Zreperuję sobie te rzeczy. Dobra. Bo trochę mi ścina, jak... O kurczę. Trochę mi ścina, jak... Yy, jak to się nazywa, Boże? Tak, bo... Aha, okej, okej, spoko. Bo ja jak coś, to y, nie mogę nagrywać jak, y, jak y, się klepie, bo ja mam trochę ścinki, a tu na live'ie to nie, nie mam takich ścinek. O kurde, jak ja tam wbiję, to przecież mogę nie wyjść. Więc nie wiem, tutaj też jakieś lagi mam. Wiecie co? Ja wolę ogarniać Kuba. Mm, tak. Skąd mam dwa bacony? Bo kupiłem sobie trzydzieści pięć premium case'ów, ale tak, nie nagrałem ich, bo ja miałem z nimi problem. Bo nie wiem, musiałem tam odczekać, byłem na T S-ie. Jak je dostałem, to je otworzyłem i zapomniałem, że mam nagrywać. Mam dwa bacony, na razie ich nie chcę postawiać, bo jak widzisz, nie mam ekipy, no to y, postawię je, a zaczną mnie przebijać i do baconów się dostaną. Y, to na razie ich nie postawię, może jak będę miał mur lepsze, to, to wtedy. Y, I jakoś pod ziemią je tak skryjemy i zrobimy ten. Y, tak jak są ukryte bacony, tylko że bardziej pod ziemią, bardziej, bo tego, no. Yy, teraz baza, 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 elo. Elo? O kurde. Okej, okej. Czy to ten gościu, co którego dodałem? Można. Typy jakieś tutaj. Aha. Aha. To ty. Dobra, to ten typ.
No dobra, może być sojusz. Tak się gildia prezentuje. Tutaj jeszcze nie jest dokończone, bo zobaczcie, tutaj y, tak, a to ma być y, o tak, widzicie? O tak to ma być. Y, co jeszcze? Takie, o, o tutaj właśnie nas mnie prze, przebijali. Baza. Y, tak jakoś wbili, nie wiem. Tak jakoś wbili. Ym, hmm. O tutaj nas. Nawet tabliczkę rozwalili. Masz T S albo Skype. Y, mam. Mam, ale mam live'a. Yy, wiesz, polecam ci gildię na granicy, bo wtedy mogą cię zaatakować tylko z dwóch stron, tylko więc... Wiesz, że no... Szukałem na granicy. O kurczę, pokazałem kordy. Szukałem na granicy, ale mam tak dwieście, dwa tysiące. Ale dobra, to nie jest y, żadna, żadna kryjówka, gdzie jestem. Masz, podaj linka, wiesz co, no nie mogę podać linka, bo kurde, coś mi nie działają te linki. Yy. Dobra, poczekaj, człowieku. Czekajcie, poczekajcie chwilę, bo muszę linka znaleźć. No, no i, i na głównej stronie jest mój live. Na głównej stronie YouTube'a. Chyba na poprzedniej edycji mnie tylko pięć razy zaatakowali. Aha, mnie prawie ciągle. Dobra. M S G. Elo. O, to spoko, miałeś cztery.
Tak szczerze, to wszystkie cenne rzeczy to ja trzymam... O, tutaj za... Bo jak mnie przebijali, to nie chciałem, żeby tu wbili, bo no, bo jeszcze mi coś rozwalą. Ała, ale mam tutaj lagi. Tutaj takie kurcze pokoje są jeszcze nieskończone. Tutaj jakieś stoniarki mam. Bo jak sam to, jak sam ja jestem, nikt mi nie pomaga, to trochę ciężko jest tam zbudować kuboida. I no. Wiesz co, mister Capo, Capona X P? Ja oceniałem y, gildię, oceniałem... Y, zaraz, zaraz, yy, zaraz zgadnę, tylko poczekaj. Yy, co ja mówiłem? Yy, że ja cię... Yy, co to... Co ja miałem powiedzieć? Zapomniałem. Dobra. Yy, cyk. To, zna, to chyba cyk. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Cyk? O to chodzi. Jezus, co za człowiek. No dałem mu linka, może on się linkami nie, może się nie umie się posługiwać. No, ja też nie umiałem. Jezu! Dobra. Yy, co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? W tej gildii nic nie ma wartościowego. No nie ma, no nie ma. Tutaj co jeszcze mam wartościowego? E C. Właśnie, a gdzie jest moje T N T? Aha, tu dałem, dobra. Yy, wezmę sobie tabliczki, skraftuję, bo to będzie ciężko. To jest kurna. Aha. Co za człowiek. Dobra, daj, daj mu jeszcze raz, no co będę mu nie, nie dawał. Boże.
Tak. East, tutaj jest South. Dobra, otworzę sobie. Pyk, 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 pyk i South. O, U. South. Kaktus, ile masz lat? dwanaście. O, dobra. Zrobiłem. Mm. To tabliczkę. O, dał suba. Subskrypcje nie wyskakują. Wiem, czemu nie wyskakują. Powinni, powinny wyskakiwać, nie wiem czemu. sto trzy, cztery subskrypcje mam. Spoko, spoko. Hmm, tak, co, co możemy zrobić na Kubie? Hmm, kurczę, to jest... Ja obsydianu nie mam i to tak ciężko trochę. Yy, hmm. Jak się obsa nie ma, to ciężko. Masz suba i like. Thanks. Ale kurde, ktoś robi opening. Z tej strony y, siostra. Aha. Okej. To spoko. O, siłkę dwa, dobra. Idę to schować, bo to nie są aż takie wartościowe itemy. No dobra, emeraldy sobie mm, zachowam, bo po, po co y, je mieć w skrzyni jak siłkę czy coś. Kurde, ten kilof jest za szybki, no. Tylko szóstka w końcu. Okej, okej. Co? Masz typów na Kubie. Idę. Już ich rozwalamy. Typów mam. To zachciało się klepać. Wiecie co? C? Ja sobie wezmę, przygotuję tutaj na orkę. Nie wiadomo, ile ich jest. Tak on powiedział, on napisał typów, masz... Yy... Aha, okej. Gdzie są te typy? Czemu tutaj skina nie widać na tym telefonie? Gdzie, gdzie, gdzie? Dwa, trzy.
Dobra, lecimy. Gdzie są typy, gdzie są typy? Kurde, łuku nie mam, nie mogę się punchować. Kurczę, strzy- nie mam pereł. Dobra, idziemy się klepać. To gdzie oni? Nie mam. O, chyba tutaj będą przebijać. Chyba zanim poszli, Boże, ja teraz ich nie znajdę. Ja cię kręcę. Hmm. O, są! A, to ty. Dobra, chodź. Oni gdzie? Nie wiem, może. Mieli gildię, bo jak to Milk, to kurde, oni to są, nie wiem, jeszcze byli, yy, co on napisał? Nie. Hmm. Co? A myślałam, że jest ten. Hmm. Kaktus, no nie, no nie wiem. Nie ma żadnej klepy, no kurde, tak nas przebijali rano. Chcieli nas prze- mnie przebić, a teraz mm, poszli sobie, no co za typy. I co poszli, tak? No i nie ma typów, no. Hmm. Może...
Chodź, bo tam jakaś gildia była. Chodź, chodź, chodź. M C K P X P, ile ty masz? A dodasz? Cykam się, typie, no. Tutaj już chyba zaczęli, chcieli wiedzieć. Tak, na klepę oczywiście. To ja już się zgłaszam. Wiecie co? Ja... Mm. Mm. Gofer. Ja wiem, że to ty. Okej. <laughs> O. Mm. Bierz na Wertezę? No. Y. Dobra, ja wbijam na... E, co? Czemu try restarting your game, no? Nie, to nie, to sobie pogramy na... O nie, teraz będę musiał zmienić cały opis i w ogóle. Co, też? W T F? Dobra. Przeładuję Minecrafta. Znaczy, bo, bo, bo szukam. M C K P O X P, wiesz. <laughs> O, znowu, dobra. Jeszcze Minecraft Premium. <laughs> Tylko żeby